Siemanko, ja jestem Lucek, witam was na kolejnym odcinku z Farming dziewiętnaście. Jestem zszokowany nową funkcją w farmingu, jest to formowanie terenu. Nową, nie nową, te, ta funkcja została dodana jakiś czas temu, ale ja sobie teraz farminga odpaliłem i pobrałem ten nowy update. <laughs> Wygląda to ciekawie, musimy sobie wejść, tak jak kupujemy jakieś maszyny, tutaj w opcjach, pyk. I mamy coś takiego jak zacznij przekształcanie terenu i przekształcać teren, ja już sobie tu popróbowałem coś tam, ale przekształcać teren z tego co zauważyłem możemy tylko i wyłącznie na naszej ziemi. Tak. Tu mamy opcję gładzenia. Hmm, tego jeszcze nie testowałem. Ale to jest mega, mega pomocne akurat na mojej farmie i myślę, że tym się dzisiaj trochę zajmiemy. No bo tak ostatnio to wiecie, jak tutaj sytuacja u mnie na farmie wygląda, no nie ma się czym chwalić, krótko mówiąc. Pracownicy pracują u innych rolników i staram się jakoś tutaj wyrównać mój, mój kredyt, bo <laughs> o, jeśli chodzi o kredyt, to jest naprawdę nie <laughs> najlepiej. Wszystko na czerwono, cholera. Trudno, ale dzisiaj będziemy sobie majstrować przy formowaniu terenu, bo co ja chcę zrobić? A chcę zrobić, moi drodzy, to, aby sobie wyrównać tutaj to wszystko. Więc będziemy musieli sprzedać tą brzydką szopę, zrobić sobie naprawdę tutaj bardzo, bardzo ciekawe gospodarstwo, podnieść odrobinę ten teren, zwłaszcza przy drodze, tak żeby można było mniej więcej to równo porobić. Gdzieś tutaj, właśnie nie wiem, zrobię z tej strony jeden wjazd może, z tej strony jeden wjazd, albo tylko z tej strony wjazd. Nie wiem, ale to musi być wszystko tutaj wyrównane, bo ja tak chcę i na pewno będę troszeczkę dzisiaj słabo może formował ten teren, dlatego że dopiero co zacznę się tym bawić. Możemy sobie tu w różny sposób malować też to. Tryb przekształcenia terenu. O, patrzcie, tutaj mamy zmianę trybu. Możemy wybrać sobie chyba e, zaraz tryb, maro, przełącz tryb. A, i tu możemy sobie wybrać teksturkę po prostu, nie? Możemy sobie malować, patrzcie. A możemy drogę po... Nie, ale możemy tutaj pomalować. Ja nie mogę. I to wiecie, co jest najlepsze? Wydaje mi się... <gasps> O kurde! Teraz zauważyłem. Patrzcie, ja już się, ja już tak myślałem, a myślałem, że to jest za darmo, tak fajnie i tam będziemy sobie pracować. Ale nie, to jest wszystko za kasę. Ja tam ja cokolwiek tutaj zrobię, to mi zżera hajs. I to całkiem sporo, jak widać. Niedobrze, ale się wystraszyłem. Co mi tak kasy zaczęło zżerać. No ja nie wiem, czy to się w takim razie na tym etapie mi opłaca jakkolwiek. Zrobiłem sobie tu ładną szopkę i wiecie, za wybudowanie tego dziadostwa, dziadostwa zżarło mi bardzo dużo pieniędzy.
No tu się okazuje, że samo formowanie terenu będzie jeszcze droższe. Czy wziąć specjalny kredyt i... No właśnie, teraz nie wiem. Dobrze, spróbujmy spłaszczyć. To trzeba dwa przyciski naraz, tak? A dobra, tak się płaszczy. To coś mi zabiera z tego? Coś cały czas zabiera, cholera, no. Tu się obniża. Można sobie zmniejszyć lub zwiększyć moc tego, powiedzmy, formowania terenu. I kurde, i miałem przed chwilą chyba ze sto tysięcy, już mam sześćdziesiąt siedem. Mnie to w ogóle nie urządza. Zniszczyłem sobie <laughs> troszeczkę teren. Ej, będziemy musieli pobawić się tym jeszcze na pewno, to wygląda ciekawie. Tylko kurczę, zanim ja coś tutaj będę mógł tym robić, to pieniądze, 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 no. Niestety, ja zrobię tak, że odpalę farminga na streamie i będziemy razem zarabiać. Znaczy, myślę, że mi pomożecie tutaj na mojej farmie, bo mnie tu czeka zguba. Jakoś odpalimy tę grę. Myślę, że jedna dodatkowa osoba się przyda do zrobienia tego. I fajnie by było, jakby w multiplayerze dało radę brać więcej tych zadań od rolników, no bo na obecną chwilę możemy mieć tylko jedno zlecenie na farmie. Czekaj, czy ja tutaj coś psuję? A zresztą tu u sąsiada, co mnie to obchodzi? Dobra, nieważne. Tutaj mamy tak, tu mamy pick-upa, musimy podjechać pod sklep i zabrać, zabrać palety z nawozem, bo jak zwykle paniczom tutaj zabrakło tego nawozu i trzeba, trzeba go dowieść. W tej najnowszej aktualizacji w końcu dodali pełną obsługę pada od Xboxa, więc można sobie teraz precyzyjnie skręcać. Ja sobie wcześniej te ustawienia na pada takie zrobiłem swoje, ale teraz mamy już pełną obsługę i cały pad jest zmapowany, <clears throat> więc jakbyśmy chcieli coś tam sobie, tutaj nawet powinny się pojawiać ustawienia, ale się nie pojawiają <laughs> niestety. Musimy wszystko robić jeszcze klawiatura pad, ale mi to nie przeszkadza. Mnie najbardziej denerwowało w obsłudze klawiaturowej, że nie możemy sobie precyzyjnie skręcać czy dodawać gazu. Niekiedy podczas załadunku chociażby wózkiem widłowym czy ciągnikiem z turem jest to kłopotliwe, no bo nie można precyzyjnie wymierzyć czegoś tam. Przy pomocy myszki ok, ale samo skręcanie ciągnikiem nie jest już tak precyzyjne, a niekiedy właśnie dobrze jest sobie tak wycyrklować wszystko bardzo ładnie. I tutaj mamy, czy ja mam jeszcze jakiś nawóz? Nie, bo ja wszystko na styk kupuję, żeby, <laughs> wiecie, kasy starczyło. Okej. A, zobaczcie, mam tutaj nawet jakieś sterowanie. Mm, rozłóż samochód, cyk. Pojawiło mi się jednak sterowanie do tego pada, tylko nie zobaczyłem tego od razu. Na padzie, jeśli gramy sobie na padzie, to jest tyle fajnie, że możemy w bardzo łatwy sposób przełączać się między pojazdami. Możemy wrócić od razu do pick-upa. Patrzcie, tutaj ciągnik, pyk, pyk, na krzyżaku sobie to fajnie zmieniamy. Tak, nie musimy, nie musimy naciskać tabu. Znaczy tam chyba na klawiaturze też jest inny przycisk od tego, ja zawsze naciskałem tab, bo chyba w poprzednich farmingach nie można było sobie nawet cofać. Dobrze, to teraz kupmy sobie paletę nawozu. Ja y, Bo był farming kiszonka symulator, był farming krowa, czy tam świnia symulator, gdzie kupiłem, gdzie miałem tysiąc świń chyba. <laughs> Ale zżerały wtedy, a ile obornika było, człowieku. Dobra. I teraz będzie farming pod tytułem... <laughs> A czekaj, czekaj, bo mi się tam pole chyba zaczęło robić. Nie, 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 jest okej. Teraz będzie farming pod tytułem nawożenie. Tak. Ale mi się, mnie zawsze rozwalały te chmury. A właśnie, jestem ciekawy, poprawili tutaj noc? Bo chyba coś z nocą było nie tak w tym farmingu. No może nie, może mi się wydaje. Jezu, te chmury są genialne. Ja nie wiem, się mogę patrzeć. Naprawdę. Przyspieszony czas wygląda jak timelapse na tym, na tym niebie. Timelapse, czyli taki sposób filmowania w przyspieszonym tempie, jakby ktoś nie wiedział. Pyk. Bierzemy sobie paletę z nawozem, ładujemy na pick-upora. Tam chyba wypadałoby pasy odpiąć najpierw. A tam. Ja przyspieszyłem specjalnie czas. Muszę tutaj cały czas teraz e, zerkać na moje pola, bo na moich polach powinno niedługo coś już być goto- gotowe do zbioru. Ja się wystraszyłem, bo myślałem, że jest na... Tak, jeszcze musimy poczekać, bo dopiero co zaczęło rosnąć. Dobrze, ale musimy y, patrzeć, czy przypadkiem nie trzeba tego, y, tego ponawozić. Zachwaszczone. Właśnie nie mamy na ten jasny łososiowy, jasny różowy łososiowy kolor, więc na razie nie ma się co przejmować, ale trzeba mieć rękę na pulsie. I teraz mam taką właśnie rzecz, co wam mówiłem, że jeśli mamy tutaj ciągnik z napędem na... może inaczej, nie z napędem, ale skrętną przednią oś i mamy tura z przodu, to ciężko jest niekiedy dobrze, precyzyjnie zrobić na, na klawiaturze takie, taki załadunek, prawda? Tutaj nie ma tego problemu, jeśli mamy pada. Ja polecam pada od Xboxa, bo można nim bardzo precyzyjnie sobie tutaj działać. Nie ma tego problemu, bo możemy bardzo precyzyjnie sobie pyk. Wiecie, o co chodzi, nie będę wam wchodził w szczegóły. Teraz tylko muszę obczaić. O właśnie, o to mi chodziło. Możemy samym tym wysiłkiem i do tyłu. Ci. <clears throat> Dobrze. Do góry. O, ale się super tym... Jezu! Znaczy ja i tak chyba, jeśli chodzi o sterowanie hmm, powiedzmy tymi widłami, to wolę obsługę myszką, bo jestem tak przyzwyczajony. Ale zobaczcie, z jaką precyzją mogę tym manipulować sobie tam z przodu. Naprawdę wygląda to dobrze. Może tak, żeby przetestować manipulowanie przy pomocy pada, spróbuję jedną paletę załadować właśnie przy pomocy pada. Tutaj, żeby ruszać tymi widłami, musimy przycisnąć i trzymać jeden, jeden przycisk na padzie, ale podczas tego możemy też pre- bardzo precyzyjnie operować gazem i skrętem. To jest mega, mega pomocne.
Okej, więc opuszczamy sobie. Opuszczamy sobie, cyk. Do przodu trochę podjedziemy. No i trzymajcie się, proszę bardzo. Pyk. Narzucimy trochę. O, czekaj, bo... No i pięknie. Cofamy. Powiem wam, że nie jest źle. Obsługa tura działa tutaj bardzo dobrze przy pomocy pada. Ja tutaj troszeczkę przeładuję tego pick-upa, ale jak sprawdziliśmy w poprzednich odcinkach, jemu to zbytnio nie przeszkadza. Nie w tą stronę. Jemu to zbytnio nie przeszkadza i daje sobie świetnie radę. Przydałoby się tutaj dodatkowe obciążenie załadować na, czy założyć na tylne koła w tym ciągniku, bo no troszeczkę nie daje sobie rady z tym. Z tym ładunkiem. Oj, oj, oj. Dobra, powoli, powoli, powoli. I do tyłu. Trzyma się. Trzyma się. No dobrze, czekajcie. Myślałem, że się wysiada tak jak w G T A, że naciskamy Y, ale nie. Musimy teraz zapiąć pasy. Cyk. I w zasadzie możemy, możemy sobie jechać. O, tu się jeden nie zapiął do końca, nie szkodzi. Zapinamy, zamykamy, jak tu się zamyka. Mm, złóż samochód, to jest <laughs> bardzo ciekawe. Ale zamyka nam się po prostu z tyłu ta klapa, nie? Dobrze. Jest czwarta godzina, zaraz będzie dzień. A ja specjalnie przewinąłem sobie czas, żeby wszystko widzieć. Yy, światełka miałem włączyć. Yy, w ciągniku włączyłem światła, tu już nie umiem. Co jest? Dobra, zapomniałem <laughs> jak się włącza światła. Ojej. No tak to jest, jak się robi większą przerwę od jakiejś gry, się zapomina część rzeczy. Trudno. O, tutaj będę miał na padzie, mi się już zmieniło sterowanie, widać, działa to dobrze. Włącz oświetlenie. O, proszę, na padzie będę wiedział, jak się to robi. Długie światło nie będziemy włączać w krótkich, jak kierowca z przeciwka będzie jechał. Co będziemy się przejmować? Najważniejsze jest... O! Nagle się zrobiło jasno. I światła mi są już niepotrzebne, takie długie. Dajmy sobie zwykłe. O, jedzie kierowca z przeciwka. Ja nie wiem, mi się wydaje, że te światła nie są asymetryczne. Ja się tak zastanawiam, w Stanach są asymetryczne światła, czy nie? Gdzieś tak słyszałem, że nie są. Ale powinny być. Nie no, chyba są. Tam kiedyś było tak, że nie było asymetrycznych. Bo my chyba jesteśmy na mapie w Stanach, nie w Europie, co? Tak, tak stanowo to <laughs> wygląda. Dobra, nieważne. Tu mamy ciągnik, trzeba załadować go. Spowolnimy czas. Czuję, że chwasty już powoli mi wyrosły. Ugh! Cholera, <laughs> znowu to samo. Ja nie mogę. Czemu się tak zagapiłem? O, przy okazji możemy zobaczyć amortyzatory w tym. <laughs> Układ wydechowy zrobiony <laughs> perfekcyjnie. Znaczy, no ktoś pomyślał, a pewnie tam gracze parę razy wywalą tego pick-upa. Dajmy im jakiś tutaj układ wydechowy. <laughs> Oj, trójwymiarowa tekstura. No jak na symulator tego typu maszyn trochę nie najlepiej, ale trudno. Dobrze, spróbujmy go w takim razie podnieść. Kurde, wstyd mi jest. O, patrz, podnosi się prawie sam. Będzie łatwiej, jak się załadujemy z tym wszystkim. Jedna paleta powinna zniknąć. Mam nadzieję, że nie ta spod spodu. Okej, ty, patrz, jedna paleta. Wtedy jakoś miałem tak, że kupiłem dwie palety i jedna była niepełna. A z jednej teraz mogę załadować nagle dwa zbiorniki, ale no, dwa tysiące litrów powinno, a wtedy jakoś nie miałem tych dwóch tysięcy litrów. Nie wiem, co się stało, ale gdzieś, gdzieś pieniądze uciekły. E, tak patrzę, że to pole już jest właściwie chyba skończone. Zaraz to zobaczymy jeszcze dokładniej. O, pick-up już się prawie sam podnosi, pomożemy mu. Proszę bardzo, sytuacja uratowana. Dobrze, wracamy do zlecenia. dziewięćdziesiąt sześć procent postępu w zadaniu. Oh, shit, patrzcie, co my tutaj mamy. Yy, zachwaszczone mamy zbiory, ale czy... No na szczęście jeszcze rośnie, bo gdyby już urosło, to to zachwaszczenie strasznie by źle wpłynęło na moje zyski. Negatywnie. Ehm, dobrze, w takim razie pojedziemy tym ciągnikiem już na tamto pole, dlatego że trzeba będzie spryskać je antychwastem. Na streamie śmialiśmy się, że to jest chwast cip. Z tego, co głosowaliśmy sobie, to większość osób głosowała na to, aby nie robić odcinków ze streamów, ale myślę, że i te, część osób teraz też woli też takie odcinki ze streamów ze względu na to, że no może być tych odcinków po prostu więcej, więcej na tej mojej farmie może się dziać. Ja też nie jestem alfą i omegą i na nie wszystko mam czas, ale mogę wam powiedzieć, że mogę tak wam zaproponować i chciałbym, abyście, abyście pod tym filmem wypowiedzieli się na ten temat, abym robił takie odcinki z live'ów, ale też robił takie odcinki nie z live'ów, czyli na przykład na live'ie gramy sobie razem, gdzieś tam robimy jakieś takie zadanka, tak, nie, nie robimy jakichś tam dziwnych rzeczy, tylko robimy sobie razem jakąś tam zabawę, jakieś tam pracę, a takie rzeczy, nie wiem, jakieś tam inne, może formowanie terenu, może jakieś rzeczy związane z czymś takim bardziej precyzyjnym, to będę robił sobie już tak prywatnie. Ogólnie to może wyglądać tak, że Część będzie odcinków z live'a, a część będzie takich nagrywanych poza live'em. Ja strasznie lubię nagrywać na streamie, bo mam wtedy z wami taki bezpośredni kontakt, jest mi po prostu przyjemniej, ale też rozumiem, że są osoby, które lubią bardziej ten stary typ prowadzenia odcinków z Farminga siedemnastki i lubią taką spokojną rozgrywkę, gdzie mogą pooglądać, jak się pracuje na farmie. <laughs> Po ludzku oczywiście, bo to nie jest prawdziwa farma. Ciągle mnie denerwuje na tej mapie, że są cały czas podwójne ciągłe. Zmodyfikowałem <laughs> sobie tu odrobinę teren. O proszę, właśnie kontrakt na pracę na polu ósmym został zrealizowany. No dobrze, zmieniłem sobie tutaj troszeczkę teren i zobaczcie, mniej więcej na tym poziomie będzie tutaj wyrównany cały ten teren. Podejrzewam, że będzie mnie to kosztowało dużo pieniędzy i już powoli mogę sobie zacząć go, powoli mogę sobie zacząć przemieszczać te maszyny, sprzedać może, e, sprzedać może ten garaż, czy tą wiatę, po to, aby tutaj już zbudować, aby zrobić sobie takie, powiedzmy, dobre podwaliny pod równanie terenu. No bo to też będziemy musieli wszystko usunąć. Jak sobie to wyrównamy, myślę, że uda się zrobić jakiś ciekawy, ładny wjazd. Taki oczywiście niezbyt stromy i dość szeroki, żeby kombajn mógł sobie wjechać bez problemu, żeby z żadnymi maszynami problemu nie było, ale też bez przesady, bo tutaj dużo maszyn wjeżdżać nie będzie, to są takie mniejsze pola gdzieś na uboczu i wcale tutaj jakieś duże gospodarstwo nie będzie. Dobrze, patrzcie, ja sobie teraz rozładuję ten spryskiwacz, bo będziemy ładować tutaj, znaczy uzupełniać ten spryskiwacz e, antychwastem, czyli czymś zupełnie innym. I tak patrzę, że obsługa padem... Zaraz, bo ja nie obs... Właśnie, żeśmy nie załadowali tego, co trzeba. Teraz ciekawe, bo w jednym zbiorniku mam antychwast, a w drugim zbiorniku mam nawóz. I ciekawe, czym teraz ten spryskiwacz będzie pryskał. No właśnie, ciekawa sprawa. Dobrze, zobaczmy sobie. Wyładuj. I tak, wyładowałem chyba na, wyładowałem chyba opryskiwacz, a zbiornik z przodu jest załadowany, yy, załadowany jest yy, nawozem, a mieliśmy ten, mieliśmy mieć tutaj tylko i wyłącznie antychwast. Ja na to tak mówię, taką swoją nazwę mam. Nie wiem, czy jest jakaś profesjonalna na to, ale mi się taka podoba. Uzupełniamy jeszcze do końca. Tu aż tyle nam tego nie będzie potrzeba, właściwie tyle to już wystarczy. Niech sobie pracownik pracuje, a my odbierzemy zaraz pieniążki za kontrakt. Mam nadzieję, że w którymś tam update'cie pojawi się taka możliwość, abyśmy mogli brać więcej niż jeden kontrakt. Wtedy <laughs> Sytuacja na mojej farmie zdecydowanie, o, zdecydowanie się poprawi. I teraz ciekawa rzecz. Aha, jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna sprawa. Wjechałem sobie na pole, zobaczcie, i e, oczywiście pole się tam zniszczyło. To nie szkodzi, bo gdy włączymy pracownika, to pracownik nam tego pola niszczyć nie będzie. To jest, to jest dziwne, ale tak jest. No, mnie to nie przeszkadza, ja się nawet cieszę. Niech tak będzie. Fajnie. <laughs> Okej, kontrakt. Wchodzimy, dwadzieścia cztery tysiące euro. Mówmy złotych, ok? Ja tak lubię to. Hmm. Tutaj mamy zasiew. Ja tu jeszcze miałem gdzieś opryskiwanie, ale zasiew na polu piątym też nie wygląda źle, tylko tutaj musielibyśmy wypożyczyć sobie maszyny i wydaje mi się, że za dwa tysiące sześćset euro już to będzie nam nawet grało. Tak. Chodźmy w takim razie na pole numer pięć. Tam powinny być... O, zobaczcie, maszyny są przy, przy sklepie. I teraz pytanie, czy ten siewnik będzie uzupełniony, czy nasiona muszę kupić oddzielnie. Musimy to sprawdzić. No i nie mamy tutaj. Ale to nie szkodzi. Ja już nasiona sobie wcześniej kupiłem. Tu są palety z nimi. Nie powinno być problemu z załadunkiem. Zaraz sprawdzimy to. Czy ładuje się? Nie ładuje się. Zaraz zobaczymy. Może, żeby to mogło się ładować, to ja powinienem go rozłożyć, bo tutaj wrzut mamy na górze. Spróbujmy sobie nie opuść, otwórz pokrywę. O, i teraz możemy otworzyć sobie pokrywę i mamy możliwość uzupełniania. Także ona się, on się uzupełnia, ten siewniczek. No nie uzupełnia się, jak wyjdziemy, to się nie uzupełnia. Musimy być w środku ciągnika i wtedy się... Dosyć spory ten zbiornik, trzeba przyznać. Tak, tych, tych nasion jest tutaj bardzo dużo. Ale ciekawa sprawa, że musimy sobie niestety, niestety, niestety rozłożyć tą maszynę, zanim zaczniemy uzupełniać nasiona, nie? To jest trochę kłopotliwe. No bo w większości maszyn to możemy sobie bez rozkładania to zrobić. Specjalnie wziąłem sobie, wypożyczyłem tą maszynę, no bo to zlecenie jest takie większe, a też byliście zgodni w komentarzach, z tego co pamiętam, że tutaj co mamy? Tu mamy, okej, tu mamy nawóz, to nas nie interesuje, ale chyba nasiona są jeszcze tam dalej, zobaczymy. Mówiliście, że warto brać te zlecenia większe, no bo też pracownicy biorą swoją opłatę za ich pracę. Oczywiście im się należy. Dobra, wiecie co, zobaczmy, czy wystarczy tyle tych nasion do tego zlecenia. Zamkniemy pokrywę i jedźmy na pole numer pięć. Pracownik na moim polu, o kurczę, to pole jest naprawdę duże. Z tego co czytałem w notce o tym patchu, zostało ulepszone, została ulepszona praca pracowników na polach nieregularnych, na polach gdzieś tam zakrzywionych, na polach, które są takie niekwadratowe. Tutaj tych pól jest trochę, nawet chyba większość i jestem ciekawy, jak pracownicy sobie będą radzić z tym, z tą pracą. No, mam nadzieję, że jakoś sobie radę dadzą. Jedziemy na pole numer pięć, kawał drogi, mamy tu maszynę wypożyczoną i teraz pytanie, jak będzie wyglądało oddawanie tej maszyny, właściwie tych dwóch maszyn, jak już skończymy tą pracę. Czy po skończeniu pracy automatycznie te maszyny się oddadzą, czy będziemy musieli jechać nimi specjalnie do sklepu, czy z menu je oddać? No nie wiem do końca, to sobie oczywiście zaraz sprawdzimy.